Bogarodzico Dziewico, Dziewico, usłysz nas, Matko Boża, usłysz nas. Do ojców naszych śpiew, wolności błysk, wolności błysk, wolności bije, wolności bije dzwon, bije dzwon, bije dzwon.
Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów, niezłomnych jak stal. Unieś Polsko nasze wiary, nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży ponad nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Czemu płaczesz, staremu mówił Czyżyk młody? Lepsze masz teraz w klatce niż w polu wygody. Tyś nie zrozuń, rzekł stary. Przeto ci wybaczę, jam bym wolny dziś w klatce i dlatego płaczę.
Cieszę się, że tak licznie przybyliśmy na rozpoczęcie świętowania tej ważnej daty, 107. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Ta uroczystość ma u nas taki przebieg teraz kilkuetapowy. Dzisiaj zaprosiliśmy Państwa na koncert pieśni patriotycznych. Przyniesie nam naprawdę taką wspaniałą ucztę duchową i będziemy mogli świętować tą ważną, ważną dla nas datę. Chciałbym życzyć, żebyśmy ten czas, to był taki troszeczkę czasem zadumy, ale dzisiaj będzie taki, myślę, że o charakterze wesołym, bo skoro będzie śpiew, będzie muzyka, to będzie charakter wesoły. Czas odzyskania niepodległości, czy w ogóle moment odzyskania niepodległości, to dla nas najważniejsza data prawie w historii. Cieszymy się, że po iluś 123 latach znowu staliśmy się państwem europejskim.
I to w sposób szczególny nas zobowiązuje do tego, żeby pamiętać. Dlatego też jeszcze proszę, kto nie wywiesił flagi, żeby flaga też zawisła na naszych budynkach mieszkalnych, żebyśmy w ten sposób dali świadectwo takiego patriotyzmu, przywiązania do ojczyzny. To jest taki miły akcent. Zawsze w Konstantynowie jest dużo flag, nie tylko w Konstantynowie, ale również na wsiach. Dlatego też proszę, żeby w tym roku nie było gorzej. I cóż, życzę Państwu takiego spokojnego, miłego przeżywania tego święta, takiej wspaniałej uczty duchowej i cieszmy się z tego, że mamy możliwość podziwiania pieśni w wykonaniu naprawdę profesjonalistów, bo to rzadka okazja. A dzisiaj zaznaczam, że nie będzie to długie, ale będzie na pewno ciekawe i też apeluję o brawa i oklaski. Jeszcze raz dziękuję za obecność. Czerpmy z tego, co dzisiaj tutaj będzie przedstawione i pamiętajmy, że patriotyzm, przeszłość i pamięć o przeszłości ma ogromne znaczenie, bo wiemy, że piękne słowa wypowiedziane już dawno, ale jeżeli zapominamy o przeszłości, nie możemy myśleć o przyszłości. Także miłego popołudnia życzę Państwu, jak największej ilości wrażeń i wyjście na zakończenie z tej sali ubogaceni, wprowadzeni poprzez pieśni patriotyczne w taki czas świętowania w naszym kraju. Jeszcze raz dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.
Boże, coś nas stworzył Polakami i polskiej ziemi żywisz nas darami. Co polskim słowem zwala się nam sławić. Prosimy, racz polskiej ziemi błogosławić.
A oni szli waleczni tak, szli, aby Polskę ujrzał świat. Niestraszny był im śmierci wzrok, walczyli, bo kochali Ojczyzna matką była im, dla niej pragnęli wolnych dni i niepodległej nieśli dar, życie w ofierze za nasz kraj.
Tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich urodzie, zapachu jest Polska.